Dzień dobry Pani Agnieszko. Pytanie tutaj, czy odnowicie Państwo ze sobą kontakt? Pani Agnieszka i Pan. Czy odnowicie ze sobą kontakt? Proszę Pani, raczej nie sądzę. Nie. Raczej nie sądzę, że odnowicie ten kontakt, nie wiem, to się tak stanie jakoś spontanicznie, tak, czy jakoś. Natomiast Pani jeszcze pyta, czy tutaj kwestia wspólnej imprezy, tak? Czy ten człowiek, gdyby Pani zadzwoniła, powiedziała, dobra, teraz przyjmijmy taką opcję, że Pani chce iść na imprezę i jakie stanowisko tego człowieka byłoby na ten temat? Znowu to samo, widzi Pani, odwrócone partnerstwo. Nie. Nie. Może nawet chwilowo zwodzić, nie dać precyzyjnej odpowiedzi, tak, pójdę, znaczy obiecać, tak, tak, pójdę, dobra, dobra, nie martw się, ale nic by z tego nie wyszło. Nie ma tu partnerstwa, są złudne nadzieje i fałszywe odpowiedzi, obiecanki, cacanki, tak wie Pani, krótko mówiąc. Także ja myślę, że no niech Pani się nie skupia na tym człowieku, tylko po prostu idzie z kim innym. Dziękuję bardzo.